Szanowni Państwo, otwieram sześćdziesiątą szóstą nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Janowie Lubelskim ósmej kadencji. Witam Państwa radnych i proszę o elektroniczne potwierdzenie obecności. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy jedenastu radnych, co stanowi quorum do podejmowania prawomocnych uchwał. Witam serdecznie pana burmistrza na sesji, pana zastępcę burmistrza, panią skarbnik,
Dwanaście, bo ja nie mam potwierdzenia. jedenaście dobrze?
panią, panią, panią mecenas Urszulę Nieborak, panią Ewę Misztal. I szanowni Państwo, pozwólcie przedstawię proponowany porządek dzisiejszej sesji. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji i stwierdzenie quorum. Punkt drugi. Przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci. Podjęcie uchwał. Uchwała pierwsza w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Uchwała druga zmieniająca wieloletnią prognozę finansową Gminy Janów Lubelski na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego dwa. Punkt czwarty. Zamknięcie obrad. Szanowni Państwo, przechodzimy do punktu trzeciego, podjęcia uchwał. Uchwała pierwsza w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Projekt uchwały przedstawi Pani Skarbnik Monika Makula.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w planie dochodów i wydatków budżetowych dokonują się następujące zmiany. Otrzymaliśmy decyzję wojewody lubelskiego, z której wynika uzupełnienie dotacji na zadania w zakresie zadań zleconych w ramach działalności prowadzonej przez Urząd Stanu Cywilnego i Ewidencję Ludności. I to jest dziesięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt osiem złotych i dwadzieścia groszy. Pieniądze te zostały zapisane na zwiększenie wynagrodzeń dla pracowników prowadzących te czynności zadań zleconych. I trzydzieści siedem tysięcy zwiększamy dochody z tytułu uzyskanych odsetek od środków na rachunkach bankowych. Jeśli chodzi o plan wydatków, to tak, generalnie przesuwamy środki na administrację publiczną w zakresie świadczonych usług o dziesięć tysięcy złotych jest przesunięcie zwiększające plan usług. sto pięćdziesiąt złotych mamy przesunięcie na utrzymanie windy w budynku administracyjnym, to jest przesunięcie z budżetowe. Zwiększenie jest, ale też wynikające z przesunięcia na utrzymanie ochotniczych straży pożarnych pięć tysięcy złotych, to jest na zakup energii i na usługi, pozostałe usługi. Środki niewykorzystane w ramach utrzymania bezpieczeństwa nad zalewem osiem tysięcy zostają w tym momencie przesunięte na zwiększenie wydatków.
Następna zmiana w oświacie to jest dwadzieścia siedem tysięcy pięćset złotych przesunięcia klasyfikacyjne zmniejszające i zwiększające wydatki. Z tym, że po raz kolejny wracamy do tematu projektu wyposażenia nowych pomieszczeń w szkole podstawowej w Janowej, ponieważ tutaj po rozstrzygnięciu przetargu dwa tysiące złotych zostało przesunięte na zakup książek do biblioteki, książek do biblioteki, a zdjęte zostało z zakupu wyposażenia.
Wyposażenia.
Dalej. O ochronie zdrowia przesunięcie sto pięćdziesiąt złotych, to jest Ośrodek Pomocy Społecznej wprowadził taką zmianę, przesunął sobie z usług na, za, y, usług na zakup żywności. W gospodarce komunalnej i ochronie środowiska jest tutaj zwiększenie y, o trzydzieści tysięcy złotych, ale najpierw jest zmniejszenie y, wynikające z zaniechania wydatkowania środków na inwentaryzację pomników przyrody trzydzieści tysięcy złotych i dokładamy kolejne trzydzieści tysięcy złotych i sześćdziesiąt tysięcy mamy zamiar przeznaczyć na wynajem z opcją wykupu
Dekoracji świątecznych.
dekoracji świątecznych. Czyli mówimy tutaj o choince, bombkach, więc jest taka opcja, że właśnie można, można to wynająć na dwa lata.
No, zależy, jak będzie umowa skonstruowana na dwa albo trzy lata, tak jak gdyby na raty z opcją wykupu, z tym, że po roku, gdybyśmy uznali, że nie jesteśmy zachwyceni tymi dekoracjami, możemy je zwrócić po zapłaceniu pierwszej raty lub, lub drugiej. To zależy, bo to będzie regulowała umowa, jeżeli uchwała dzisiejsza zostanie przyjęta i będzie mogła uruchomić zamówienie.
W zadaniach zleconych, to co już mówiłam, zwiększenie wynikające z decyzji wojewody lubelskiego i w wyborach do Sejmu dokonało się zmiany wydatków też w ramach klasyfikacji budżetowej przesunięcie się dokonało i to samo w oświacie i wychowaniu na osiem złotych osiemdziesiąt trzy grosze przesunięcie budżetowe. Tyle zmian, jeśli chodzi o wydatki dwudziestego trzeciego roku.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania?
Pani, Pani Przewodnicząca, o tej, o tych dekoracjach świątecznych.
Proszę.
Proszę Państwa, chcielibyśmy, mając piękny rynek, zakupić choinkę lub, lub wynająć. To będzie taki wynajem z opcją wykupu. Oraz no, jeszcze ze, ze dwie jakieś przestrzenne Byliśmy, byliśmy na wyjeździe w takiej firmie obok Rzeszowa, obok Łańcuta, która takie rzeczy produkuje. I wybraliśmy jeszcze takie dwie bombki oraz rozważamy jeszcze drugą choinkę, zamiast ubierania tych świerków tutaj przed urzędem, co też zawsze kosztuje, postawienie tutaj na tym placyku obok obeliska Piłsudskiego choinki gotowej, prawda? Więc to rozważamy. Nie wiem jeszcze, czy, czy wszystkie elementy będą zakupione, wydzierżawione, a później ewentualnie zakupione. Jeżeli podpiszemy umowę, to właśnie będziemy się starali, żeby taką umowę, żeby po roku ewentualnie móc zrezygnować, czyli wydzierżawić na rok. A Państwo i mieszkańcy ocenią, czy, czy jest to ładne, czy podoba się, czy się nie podoba.
Lepiej może.
Proszę Państwa, nie sięgamy po najwyższą półkę. To, to co wybraliśmy, jest ładne, ale to nie jest z najwyższej półki. Dlatego też cena i ten koszt, który tutaj proponujemy Państwu w uchwale, nie jest wysoki.
Jaki to będzie koszt całkowity? Gdyby patrząc na trzy lata.
No liczy, liczymy, że tak, a koszt całkowity, więc tak, proszę Państwa, co my chcemy zamówić? Chcemy zamówić dziesięciometrowej wysokości choinkę na rynek, bo rynek mamy bardzo dużą przestrzeń i tam mniejsze choinki, myślę, że, że nie dadzą takiego efektu. dziesięciometrowa choinka, koszt zakupu takiej choinki by wynosił około sześćdziesiąt tysięcy złotych. Ja mówię około, bo nie, nawet producent, bo byliśmy u producenta, nie w żadnej hurtowni. Producent nie ma w tej chwili, będzie robił dziesięciometrową. Największe ma w tej chwili siedmio- i ośmiometrowe takie choinki. dziesięciometrową na rynek. Tutaj przed urząd byśmy tą siedmio-ośmiometrową i takie dwie bombki, jedna w tonacji czerwieni, druga w tonacji złotej. Byłem z trzema współpracowniczkami właśnie tu z urzędu, to bardziej panie wybierały niż ja. No ale myślę, że, że warto troszeczkę nasze miasto na, na święta właśnie wzbogacić tymi dekoracjami. A tak jak sami Państwo wiedzą, w stosunku do budżetu ten koszt proponowany jest bardzo skromny, bym nawet powiedział.
Montaż tych choinek po naszej stronie, czy tam montaż już firma, tak?
Nie, to myślę, że, że przyjechałaby firma.
No, no gotowy, tak?
Chyba producent. To jest...
To najlepiej, bo jeżeli coś by się zniszczyło, czy coś, to po stronie gminy.
Tak. Tak, tak. Praca, praca z łyżki też Państwu powiem, że kosztuje przy tych dekoracjach świątecznych niemało.
Szanowni Państwo,
Mhm.
dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się od głosu?
Głosowanie zakończone. Za podjęciem uchwały głosowało jedenastu radnych, a więc uchwała podjęta jednogłośnie. Druga uchwała w porządku obrad to uchwała zmieniająca wieloletnią prognozę finansową Gminy Janów Lubelski na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego drugiego. Proszę o projekt uchwały panią skarbnik.
W załączniku drugim do wieloletniej prognozy finansowej, które Państwo otrzymali, wprowadzone zostały dwie zmiany w wykazie przedsięwzięć. Pierwsza polegająca na budowie drogi gminy K B Z. To jest droga z tyłu zakładu, znaczy nie z tyłu, z boku zakładu budżetowego, zakładu energetycznego. To jest od ulicy Modrzewiowej do ulicy Zamojskiego, nie do końca dociągająca do tej ulicy Zamojskiego. Droga ta uzyskała dofinansowanie z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg w sześćdziesięciu procentach. Koszt takiej drogi to jest milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy trzysta dwadzieścia sześć złotych osiemdziesiąt pięć groszy, planowane na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Tego dofinansowanie wyniosłoby siedemset pięćdziesiąt tysięcy sto dziewięćdziesiąt sześć złotych jedenaście groszy, a pół miliona byłoby kosztem własnym gminy. Kolejna zmiana to jest wprowadzenie również zadania, które wykracza poza dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, a było już w budżecie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To jest dokumentacja na kompleksową modernizację stadionu miejskiego. W budżecie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zapisane mamy dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Okazuje się po rozpatrzeniu rynku, że jest ta kwota z-, zbyt mała i na dwudziesty czwarty rok dopisana została jeszcze kwota sześćdziesiąt tysięcy złotych na dokumentację w zakresie kompleksowej modernizacji stadionu. Poza tym w drugim załączniku pierwszym części tabelarycznej podsumowane zostały dochody i wydatki budżetowe. Dochody budżetowe po zmianach wynoszą dziewięćdziesiąt pięć milionów pięćset pięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt osiem złotych i dziewięćdziesiąt cztery grosze, z tego dochody bieżące sześćdziesiąt siedem milionów czterysta siedemdziesiąt dziewięć tysięcy, a wydatki bieżące wynoszą sto dwa miliony sześćset dwadzieścia pięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt osiem złotych dziewięćdziesiąt cztery grosze, z tego wydatki bieżące sześćdziesiąt sześć milionów sto sześć, prawie sto siedem tysięcy. Wydatki i dochody budżetowe nie zmieniły się, majątkowo oczywiście, natomiast dochody bieżące i wydatki bieżące zostały zwiększone o czterdzieści siedem tysięcy sto dziewięćdziesiąt osiem złotych i dwadzieścia groszy. To wszystko, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania?
Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się od głosu? Głosowanie zakończone. Za podjęciem uchwały głosowało jedenastu radnych. Uchwała została podjęta. Szanowni Państwo, dziękuję wszystkim za udział w sesji. Zamykam sześćdziesiątą szóstą sesję Rady Miejskiej w Janowie Lubelskim ósmej kadencji.